Jestem Nobcio Mapping and I always yapping. Od 23 nagrywam na YouTube i mam kolego o imieniu Szalony Jakub. Może jestem tylko żółtą kulą i mam brzydki ryj, a to się może chociaż umyj. Mam kolegę Crazy Jakob, co jest kulą i zapycha se mordę bułą. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka. Bala bala baka. Wiem, że jestem cringe'owy, ale nie mam przynajmniej pustej głowy. Bala babaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablalaka. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Nie wiem, co ja mówię, ale wiem, że balabaka, baka baka baka, bobo baka bablalaka, boba baleka paruwaleka, ibri kidibri. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala. Bala bala baka, baka baka baka, bobo baka bablala.